Zapraszam na film pod tytułem jak ustalić Frapsa, żeby można było nagrywać z dźwiękiem, gdy go nie ma w Frapsie, jak nagrywacie. Więc zaczynamy. Wchodzimy w mój komputer, włączamy panel sterowania, trzeba wejść w aplikację dźwięki i urządzenia audio, kliknąć zaawansowane, wybrać opcję właściwości urządzeń, tam gdzie pisze urządzenia miksujące, wybrać Radek HD Audio Input, tam pokazują się sterowniki głośności, wybrać mix stereo, nacisnąć OK. Tam gdzie pisze regulacja nagrywania, ustalić na full, nacisnąć X, nacisnąć OK. No i to wszystko. Pozdrawiam.